Gwen, ty mi wierzysz, prawda? Przecież mamy do czynienia z Heksem.
Ben, masz nie kłamać. On próbuje naprawić to, co ty zepsułeś.
Gwen!
<laughs> Póki są pod moim urokiem, sądzą, że to ja mówię prawdę, a tobie nie będą wierzyć ani trochę. To co, chłopcze, jak to jest być złoczyńcą? A czekaj, przecież już to wiem.
Nie pozwolę ci ich skrzywdzić.
Po co mam to robić, skoro pomogą mi w osiągnięciu pełnego zwycięstwa? Gdy ci głupcy ułożą cokoły tak, jak im rozkażę, będę mógł przywołać golema Ayashy. Stworzenie tak potężne, że cały świat padnie mi do stóp. Więc radzę ci nie kłopotać się bez sensu i też zgiąć kark.
Ech. Jeśli to już koniec monologów, pozwól, że ci szybko odpowiem.
Odpowiadam tak. Ciąg dalszy za chwilę.
O nie, nic nie jest?
Bestia!
A? Ja?
Zaatakował nam Heksa!
Bierzmy gościa!
Hej! Tymi kamieniami można zrobić krzywdę.
Kłamca! Tymi kamieniami można zrobić krzywdę!
A!
A masz!
Gwen!
Hej, zostaw mnie!
Tennysonowie muszą się naradzić. Zbierajmy się stąd.
Wy puść mnie, bo muszę pomóc Heksowi!
Au! Au! Au!
Hej!
Przestań, Gwen. Hex rzucił na ciebie urok.
Kłamca!
Haha, tak, jasne. Ciągle kłamie. W końcu nie rzucałaś we mnie kamieniami. Wcale nie krzyczałaś na mnie we wściekłym tłumie. I nie pomagałaś Heksowi w jego strasznym planie.
Tak, rzucałam w ciebie kamieniami, krzyczałam na ciebie we wściekłym tłumie i pomagałam Heksowi w jego strasznym planie! Ej, co? O raju, Ben, bardzo cię przepraszam.
Tak, czyli przepraszasz mnie bardzo. O, przepraszasz mnie. Wiesz, przeprosiny przyjęte.
<laughs> Tak, Hex zupełnie namieszał mi w głowie i innych też w to wrobił. Musimy wracać i go powstrzymać.
O kurczę, Hex może w każdej chwili przywołać potwora, a zegarek się wyłączył.
Wymyślimy coś, damy sobie radę.
Tak.
Uwaga, Hex, nadchodzimy!
O, kamień daje mi nieźle w kość.
Oj tak, udaje wam się to poskładać do kupy idealnie.
Super!
<laughs> Jakie wspaniałe uczucie! A skoro skończyliście swoją pracę, może w ramach nagrody chcielibyście usłyszeć jedno z moich zaklęć, które wszyscy tak uwielbiacie!
Tak!
Tak, tak, tak! Nie słyszę was! O, co się dzieje? Nie, ja... Nieważne! Po prostu zrobię swoje!
O nie, to straszne!
Nie bójcie się! Z golemem Ayashy u mego boku przyniosę pokój i szczęście całemu światu! Możecie być dumni!
Hurra! On jest jak wnuk, którego nie miałem!
O nie, za późno! Dobra, dobra, czas na plan. Tłum nie ma do ciebie zaufania, więc musimy pomyśleć o tym strategicznie.
Haha, tak! Ze skałoczłekiem wygramy skalniakiem.
I po co się stara?
Ta skalna bestia próbuje was wszystkich zniszczyć!
A może to ty jesteś skalną bestią próbującą nas zniszczyć?
Nie!